Taka jest poprawka.
W miniony czwartek odbyła się kolejna sesja Rady Miejskiej. W odpowiedzi na pismo wojewody jeleniogórskiego stwierdzające niezgodność podjętej wcześniej uchwały dotyczącej czasu malowania pasów na jezdniach, radni podjęli decyzję o skierowaniu tej sprawy do Naczelnego Sądu Administracyjnego we Wrocławiu celem jej rozstrzygnięcia. Drugim punktem posiedzenia było uchwalenie statutu spółki powołanej w miejsce dotychczasowego Miejskiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej. Podjęto też uchwałę geodezyjną o sprzedaży i przekazaniu w wieczyste użytkowanie działek na terenie miasta.
W projekcie zarządu jest mowa o gruntach, które znajdują się w użytkowaniu Spółdzielni Inwalidów SIMET. Spółdzielnia Inwalidów SIMET występuje od jakiegoś czasu już o przekazanie gruntu w użytkowanie wieczyste, ponieważ ma zamiar zainwestować w swój zakład, a w tej chwili bank żąda od spółdzielni bardziej trwałego związania z gruntem. Nie ma przeszkód, aby grunty przekazać, w związku z tym ten projekt uchwały. I tak, w paragrafie pierwszym jest mowa o obiekcie przy ulicy Klonowicza 9, w którym znajduje się przychodnia rehabilitacyjna Simetu oraz Spółdzielni Inwalidów Karkonosze. Mowa jest w tym punkcie o przekazaniu w użytkowanie wieczyste działki o powierzchni 831 m2 oraz sprzedaży posadowionego na tej działce budynku stanowiącego własność gminy Jelenia Góra. Jest to budynek gminy. Pierwszy punkt mówi wobec tego o przekazaniu działki w użytkowanie wieczyste i sprzedaży budynku przy ulicy Klonowicza. Natomiast w drugim punkcie jest mowa o terenie, który znajduje się na Zabobrzu, ten teren fioletowy. W tej chwili cały ten fioletowy teren znajduje się w użytkowaniu spółdzielni Simet, która w większości ten teren zabudowała własnymi obiektami. Natomiast nie cały teren jest przedmiotem przekazania spółdzielni inwalidów w użytkowanie wieczyste, bowiem wyłączono działki te, które graniczą bezpośrednio z zabudową mieszkaniową spółdzielni obecnej GRZOS Spółdzielnia Wrzos w tej chwili ograniczyła trochę swój front inwestycyjny i zamierza miastu zwrócić część terenu. W związku z tym
A przy okazji coraz częściej zdobycze techniki są używane w codziennej pracy. I właśnie w czasie tej sesji radni korzystali z takich urządzeń jak magnetowid i monitor. Popatrzmy i posłuchajmy.
sprzedaży małych domów mieszkalnych na rzecz najemców.
Tutaj pewne środki audiowizualne się normalnie pozyskuje i uważam, że my jako Rada powinniśmy też wykorzystywać to, co jest dostępne i to, co jest w naszej gestii, między innymi właśnie tutaj są przedstawiciele też telewizji lokalnej i pewne ich działania moglibyśmy wykorzystywać nawet, żeby przygotować, bo to zawsze taniej wychodzi niż kupowanie sprzętu i zatrudnianie operatora. W tej chwili to jest nagrywane, ja to nagrywałem na prywatnym sprzęcie i to po prostu pokazuję i chcę, żebyśmy Państwo zobaczyli, i czy to ewentualnie można stosować, czy nie. Jeżeli tak, to wtedy na następnej komisji już można byłoby takie zamówienia szykować, takie przygotowania mieć, żeby wszyscy radni na komisji, żeby nie wszyscy mogą gdzieś jechać w teren, ale przy okazji od razu na miejscu wszelkie wątpliwości dotyczące wyglądu i gdzie to jest umieszczone można rozwiać. Z tym, że mówię, że to jest trochę nie tak w tej kolejności te budynki, ja będę mówił, który to jest który budynek, dlatego że to było filmowane i ja nie mam stołu montażowego. Filmowane było po prostu tak, jak się jedzie od PCK naokoło poprzez Juszczaka, Cieplicką, Sobieszów, z powrotem przez Zjednoczenie.
Na następnej sesji Rady Miejskiej, która odbędzie się 30 kwietnia, radni będą dyskutować nad szczegółowym planem zagospodarowania rejonu ulic Spółdzielczej i Wojewódzkiej, jak również podejmą uchwałę o udzieleniu absolutorium zarządowi miasta w zakresie realizacji budżetu za 1991 rok.
A drugi będzie Juszczaka 10, a potem Cieplicką w górę jedziemy do Sobieszowa. Także przepraszam, bo to nie ma jeszcze stolika odpowiedniego i takich innych historii, ale to jest w tej chwili budynek na PCK 20. Tu jak widać tynk już odpadł.
Odbijali przed przyjazdem komisji.
Proszę, to było filmowane w Wielki Piątek.
W taki dzień nie powinno się pracować.
Mamy projekt. Aha, wygląda gorzej od tyłu niż od przodu. Tak zresztą wiele budynków, które Państwo zobaczycie, od tyłu gorzej wyglądają. A same budynki są bardzo ładne. Tu ogródek widać zadbany, tam to po drugiej stronie domki jednorodzinne.
Za przyjazną kamerą nie dokręcono.
Typowe.